Na pochybel Putinowi radna Eleonora Szymkowiak zaopatrzyła się w dwadzieścia kilo jabłek i szerokim gestem częstuje zielonogórzan.
O, jakie piękne!
Ale komentować decyzji o nałożeniu embargo na polskie warzywa i owoce nie chce.
Nie będę się odnosiła, nie jestem aż takiej rangi politykiem, no ale może trochę na złość Putinowi chcę właśnie rozdawać te jabłka.
A jabłka, jak na Polaków przystało, lubimy i częstujemy się z przyjemnością.
Poczęstuj się jabłuszkiem.
My zjadamy w naszej rodzinie tony jabłek przez rok. Tak jak podawali trzydzieści kilo rocznie jedna, rodzi- jedna osoba, to ja zjadam miesięcznie, proszę panią. I mój mąż, i moje dzieci, wnuki, i jeszcze marchewki tak wsuwamy.
Eleonora Szymkowiak nie tylko wspiera lokalnych sadowników, ale i propaguje zdrowy tryb życia.
Wkrótce zaczyna się nowy rok szkolny, że dzieci będą brały śniadanka do szkoły, że, żeby rodzice rzeczywiście zwrócili uwagę, że zamiast fast foodów po prostu każdemu dziecku, dziecku dać jabłuszko.
Zatem sięgamy po surowe, duszone, pieczone i z jabłek szarlotkę i kompot i babkę.
No to jest fantastyczna akcja, bo raz, że promuje nasze lokalne, nasze polskie towary, w tym przypadku owoce, a poza tym to jest samo zdrowie.
Złość na Putina piękności szkodzi. Pełne witamin jabłko wręcz przeciwnie.